Moje pytanie brzmi teraz w taki sposób, bo no wiadomo, że wasze drogi się rozeszły, jeżeli mówimy o, o Fiodorze Łapinie i o, o, o grupie Knockout Promotion.
Z całą pewnością.
Natomiast okej, ale są jeszcze zawodnicy. Jest Krzysztof Głowacki, jest Kamil Szeremeta. Oni najprawdopodobniej dalej będą pracować z Fiodorem.
Widzisz moje spojrzenie?
Widzę twoje spojrzenie.
I to jest odpowiedź na twoje pytanie. Wiem, co takie walki dla tych pięściarzy znaczą. Wiem, że to jest czasami szansa ustawienia się na całe życie ich, ich rodzin, dzieci i tak dalej. W związku z tym tylko dlatego i wyłącznie dlatego w tej chwili ci zawodnicy w ogóle to pracują jeszcze z panem trenerem, który się nagle pokazał w innej grupie, jako przedstawia się jako udziałowiec tej grupy. To jest niespotykane w jakimkolwiek biznesie, żeby wykonać pracę w jednej firmie, a równocześnie budować konkurencyjną drugą.
Były jakieś tam pretensje do mnie i powiedziałem na tym spotkaniu, że mogę odejść teraz, mogę odejść przed tymi walkami, mogę odejść po walkach. No i tak ustaliliśmy, że, że zaczekamy do tych walk mistrzowskich i, i, i wtedy się zastanowimy. Natomiast potem jeszcze, potem jeszcze, to wtedy, tylko nie mówiłem wtedy, gdzie ja będę odchodził, tak? Myślę, że tu było klucz, tak? Myślę, że jakbym, jakbym odchodził gdzie indziej, czy stworzył coś tam, nie wiem, Rzym, nie byłoby takiego problemu, jakby, jak to, że to konkurencja, tak? Bo Andrzej, Andrzej nie lubi konkurencji, nie, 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 nie cierpi jej, tak? I, i dlatego myślę, że te problemy się pojawiły.
Bardzo żałuję, panie trenerze, że nie dotrzymujemy wzajemnych zobowiązań, że teraz nic nie robimy, nic nie mówimy, tylko pozwalamy panu trenerowi pracować z chłopakami, a chłopaki muszą się koncentrować tylko na swoich treningach i na najbliższych walkach.
Nie podpisywałem, nie miałem żadnej wyłączności, tak, w kontrakcie, nie miałem żadnego kontraktu, nie było żadnej rozmowy na ile lat, na ile miesięcy, na ile y, ma ta praca wyglądać. Nie, nie było takiej rozmowy nigdy. Po prostu się pracowało od gali do gali, od walki do walki, od y, następny rok, następny rok i tak, tak po prostu szło.
Jak, to, jak wygląda konstrukcja biznesowa tego?
Biznesowa jest potężna pensja, pewnie największa w polskim boksie, wliczając boks olimpijski i procenty zwyczajowe w boksie. I, i, i tyle. Natomiast y, nie rozmawiamy w tej chwili o funkcji trenera gdzieś tam idzie, że, że raz tu, raz tu, bo to pewnie było bardziej do rozmowy. Natomiast naprawdę dajmy poboksować Krzysiowi Głowackiemu, Kamilowi Szeremecie w, z pełnej koncentracji, bo to jest ich walka życia. Jeden i drugi mają rodzinę, mają swoje rachunki, jeden i drugi już nie jest młodzieniaszkiem i naprawdę ja w to głęboko wierzę, to nie jest, nie wiem, pierowski z mojej strony jakaś sztuczka, e, pierowska sztuczka. Naprawdę powinna być cisza, powinna być wszyscy się na tym skoncentrować, powinno w ogóle tego tematu dziś jeszcze nie być. No. I pewnie by go nie było, gdyby to się te walki przesunęły, bo a twierdzę już w tej chwili, rozumiem całą sytuację, że poza moimi plecami był szykowany projekt już bardzo, bardzo dawno temu. Wystarczy poczytać wywiad pana, pana Kostyry z panem jakimś Długoszem, jakimś pieśniarzem z polskiego pochodzenia z Irlandii, że to już od bardzo dawna trwa. Natomiast, natomiast się przesunęło wszystko, bo walki Szeremety i Głowackiego się rok przesunęły. Widocznie nie dawało się wstrzymywać tych na boku budowanych różnych innych projektów.
No dobra.
Było spotkanie, na którym z Jackiem Szelągowskim razem ustaliliśmy, że, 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 że zostawiamy to przed walkami tak jak jest. Natomiast potem Potem było hasło o pieniądzach, gdzie, gdzie, że ja pojawiłem się na konferencjach, że ja pojawiłem się w konkurencji i, i, i coś o pieniądzach, bo no, to w tym momencie po prostu powiedziałem, że okej, to, to yy, od następnego miesiąca, to chyba był grudzień, tak, że już, już mnie tam po prostu nie ma w nokaucie i tak, tak, tak się rozeszło.
Nie rozumiem braku rozsądku Fiodora Łapina, że występuje na jakichś konferencjach prasowych, otrzymując co dwunastomiesięczną pensję, występuje w telewizji z podpisem Queensberry Polska. No myślę, że trener Łapin, który jako trener moim zdaniem zrobił w naszej grupie ogromną rolę pozytywną, poza tą rolą trenerską, w tej chwili się kompletnie pogubił. I ja w dalszym ciągu mówię, myśmy się spotkali w biurze kilka dni temu, ustaliliśmy po raz kolejny pewne rzeczy, że trenujemy na razie te dwie walki, nie robimy szumu, nie przeszkadzamy chłopakom Kamilowi Szeremecie, Krzysiowi Głowackiemu i nie rozumiem nagłych ciągot wielkich trenera Łapina do kamer, gdzie teraz wszędzie biega i się pokazuje, skoro przez całe lata unikał kamer. Nie ma to żadnego wpływu. No, mam różne możliwości, różne ścieżki, różne drogi rozwiązać tę sytuację. Natomiast dla mnie priorytetem i dla mnie taka widać dla trenera nie, są walki Kamila Szeremety i Krzysztofa Głowackiego. Więc yy, myślę, że na tym chciałbym zakończyć tę wypowiedź na ten temat.
Chciałbym się rozejść dobrze, ale nie odpowiadam, nie próbuję, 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 próbuję nie szczypać. Nie chce mi się tego, nie chce mi się tego. Mam wiedzę oczywiście, nie chce mi się roztrząsać. Uważam, że pewne rzeczy powinny zostać, zostać gdzieś tam, nie dla, nie dla publicznego użytku.
Przyznam szczerze, napięcia z mojej strony już nie ma żadnego, ja po prostu żebym nie chciał słyszeć, widzieć nawet nazwiska przyjmując osoby pana Łapina, bo jest to moje bardzo duże życiowe rozczarowanie. Każdy pewnie ocenia ze swojego punktu widzenia inaczej pewne historie.
No, no życie idzie dalej, pewna formuła się wyczerpała. Po prostu w pewnym momencie powiedziałem, że nie dam rady przy tym być, to co widzę i obserwuję. Po prostu nie dam rady przy tym być i dlatego, dlatego odszedłem.
Myślę, tak mi się wydaje, trochę to oczywiście mówię, co myślę, trochę to co wiem, że gdyby ta walka się odbyła teraz w terminie, to pewnie w następnej walce, wbrew temu, co ten Łapin myślał, już by nie stał. I to w żadnym z narożniku naszych zawodników, z wszystkim jestem po poważnych rozmowach. Natomiast jeżeli walka ma się odbyć blisko, to odpowiedziałbym, gdyby Krzysztof Głowacki zapytał: Andrzej, co ty jako promotor uważasz dla mnie najlepsze, jest, jeśli chodzi o moje optymalne przygotowanie na walkę w lutym czy marcu, powiedziałbym, nie ryzykowałbym na twoim miejscu, jednak obstawił na sprawdzoną relację, wieloletnią relację, która zaowocowała, o tym też nie należy zapominać, kilkoma wielkimi sukcesami. Chyba
No, ale jak ty się, Andrzej, w tej sytuacji odnajdujesz, e, kiedy to trener Łapin jest jedną nogą w Queensberry Poland, drugą nogą w Knockout Promotions, mając dwie walki życia dla Głowackiego i, i dla Szeremety, bo to, to jest sytuacja kuriozalna, umówmy się.
gdyby nie chłopaki, gdy, gdyby nie chłopaki, to bym wymienił zamki w drzwiach i po prostu nie wpuścił swojego sztabu trenerskiego. Ale ponieważ właśnie są chłopaki, dla, dla ich dobra, czują się najbardziej komfortowo, mają największe szanse na stoczenie dobrych walk. Tylko dlatego, że tak powiem, ta, ta rzecz kontynuujemy.